A oto w kolejce Team Górska Adrenalina. Znam, znam, jakoś dziwnie was wszystkich znam. A, a ciebie szczególnie. My się tylko z widzenia, a jednak lubimy się trochę.
Znamy się Ale...
Ewa, gdzie my wyjechaliśmy teraz? Jak to się nazywa ta?
To jest Bilikowa chata, Hrebeniok. Tutaj jest ten, no. I to jest na wysokości, o Jezu, nie wiem.
No to
No jakaś tam skromna jest wysokość.
tysiąc dwieście coś, nie? Bo my wyjechaliśmy z tysiąca, troszkę zagraliśmy z kodami, wjechaliśmy kolejką, e, ale idziemy dzisiaj na dwa tysiące do chaty Teryego.
No. Mhm.
Juhu!
Podobno jednego z najpiękniejszych, najpiękniej położonych schronisk w Tatrach.
Najwyżej.
Najwyżej?
Nie, chata pod Rysami jest najwyżej. Tak.
No.
Chata pod Rysami jest najwyżej.
Ale podobno przepięknie położone. Także zobaczymy. Czeka nas.
No i ciekawostką jest taka, jak ktoś nie wierzy, do chata Terego właśnie nie ma żadnego dojazdu, wszystko jest włożone na plecach.
Aha.
Śmieci wynosimy i wynosimy ze sobą.
Mhm.
Także no, nie ma tam żadnego transportu.
Będzie ciekawie na pewno. Dobra, no przed nami taki około trzy godziny trekking. Eee, z dołu tam pisało trzy czterdzieści, nie? Więc myślę, że z tego miejsca około trzy, ale zaraz zobaczymy. No i cóż.
Łomnicę widać u góry, można pokazać.
Widać Łomnicę, zaraz pokażę wam przepiękną panoramę z tego miejsca, a my lecimy na szlak.
Na lewo dwór.
Fajny chłodek bije!
Można się schodzić, fajnie, fajnie.
Ochłoda!
Niech moc będzie z tobą!
Nie wyglądałaś wtedy.
Ewa teraz na wyprawę wzięła pięć par butów. Tak, w czarmawinej kreacji, zobacz. Ewa to się prowadzi.
No.
No. Ewa, a co szykujesz na wieczór? Jaka kreacja na wieczór? Piżama party.
Pierwszy raz w ogóle piżamę ze sobą wzięłam.
Ale wzięłaś piżamę serio?
No wzięłam.
No nie gadaj.
No tak.
Poważnie?
Koronkową. Koronkową.
Pierwszy raz wzięłam w górę piżamę. W ogóle będziemy spać.
Ale mamy ciekawy temat przy podejściu do chaty Teryego. W czym kto będzie spał? Zobacz, Anetko.
Adetko, zobacz. Godzina czterdzieści pięć. Wow! Super. Jest czas. Niektórzy zrobią to w jeden czterdzieści pięć, niektórzy w dwie i pół.
No. Także idzie nam całkiem dobrze. tysiąc czterysta siedemdziesiąt pięć metrów i godzina czterdzieści pięć do naszego miejsca docelowego. Idziemy dalej. I co? Jeden taniec, jedna noc?
Jest super. Wszystko dobrze. Wszystko dobrze. Wszyscy zdrowi.
Moi drodzy, my teraz robimy sobie tutaj przerwę małą z Piotrusiem i e, widzimy, jak będzie wyglądała nasza górska adrenalina, która się cały czas rozrasta za dziesięć lat. Uwaga, prezentujemy.
Strach się bać. To będzie wesoły autobus. <laughs> Będzie list, lista zapisowa. Ko, ko, komitet, zapi- komitet kolejkowy.
To jak myślisz, że ilu osobowy autobus kupimy?
No myślę, że takie czterdzieści osób jest.
Tak?
Dobry.
Cześć. Górska adrenalina za dziesięć lat.
A przyjmujemy jaką grupę wiekową? Od, od wnuczka do po emeryta, czy jak?
No nie, no tak.
Jesteśmy zawsze otwarci, nie? Na, dla każdego.
No raczej tak.
Szlak jest bardzo fajny, ale też zajebiście wygląda ta dolina, w którą idziemy. E, właśnie, tu nie trzeba nic mówić, widać wszystko. A w tą stronę wygląda to tak. Tutaj idzie szlak, za chwilę przechodzimy tędy. Tam za kosem i nad tymi wodospadami gdzieś tam jest chata Teryego. Także siły są?
Są. Lecimy, lecimy.
Idziemy dalej. Zapraszam. Tak, widać już nasz punkt docelowy, czyli chatę Teryego. Zobaczcie, o tam, na wysokości no ponad dwóch tysięcy metrów dolina, z której wchodziliśmy. E, no i co? Robi się coraz piękniej, tylko domyślam się, jak będzie wyglądało, e, jak będzie wyglądał widok, kiedy wejdziemy właśnie, podejdziemy pod chatę, e, bo odsłaniają się po kolei kolejne szczyty tatrzańskie. Także idziemy dalej. No i właśnie teraz widzimy idealnie schronisko chata Teryego, do którego mamy jeszcze takie około piętnaście minut, chociaż wydaje się, że jest to trochę dalej, ale jest to piętnaście minut. Także idziemy i za chwilę zasłużony odpoczynek, no i celebracja tak naprawdę. Dla tych z Was, którzy nie oglądali naszego wejścia na Gerlach, zapraszamy. To się działo wczoraj, także dzisiaj mamy taki lightowy trekking. I ma to być właśnie forma takiej regeneracji i celebracji przede wszystkim tego, czego dokonaliśmy. Także na pewno dzisiaj tutaj w tej chacie Teryego będzie czas na chociaż trochę dobrej zabawy, świętowania i cieszenia się tym, co w górach jest najważniejsze, tym, co jest dookoła, pustką w głowie i szczęście.
Tak, i ostatnie kroki dosłownie dzielą mnie przed dojściem do chaty Teryego. Hop, już ją widzę. Już jest.
No, my chyba już nie mówię, bo on ciągle jest online. Ona ma takie do, do kamery, już relację na żywo ze się. <laughs> Tak. Nakręć pana reżysera.
Kręcę, kręcę. Żeby też był na filmie.
Oj, atak szczytowy, atak szczytowy robi.
Jest. Jest schronisko. Bardzo fajny, przyjemny trekking. Tak naprawdę można polecić go każdemu. Z ciut lepszą kondycją, bo nie ukrywam, że troszeczkę tutaj jednak no można się zmęczyć momentami. W każdym bądź razie jestem na wysokości dwa tysiące e, parę metrów sakiem. Dokładnie napiszę wam to na dole, jaka tu jest wysokość. E, no i co? I widzę, jaki tu się rozpościera piękny widok. Uuu, machają mi! Patrzcie, górska adrenalina! Machają! <laughs> Dobra. Idę się przywitać z grupą, bo taki delikatny dystans między nami zrobił. Z racji tego, że robię film. <laughs> No i celebrujemy. Celebrujemy, świętujemy, cieszymy się chwilą.
Atak szczytowy. Dawaj, Michał, finish!
Szczytuj!
Szczytuj!
Ja mam problem, bo mnie wysokościówka złapała.
Tak, tak, tak.
No, no, no.
Mhm.
I proszę Państwa, w teamie Górska Adrenalina. Kolejne szczytowanie.
Przemek, Przemek, teraz tutaj ciało pokazuję.
Klata. Piąteczka.
Środeczka.
Uwaga, uwaga, Ewunia.
Aha,
Jesteśmy.
Piąteczka.
a ja nie mam imienia.
Anecia, Anecia.
Ja jestem Anecia, dobra, siema.
Bo Anecia mówi, nie ma imienia. To jeszcze raz, Anecia. Uwaga, Anecia. Tsz. Przemo. Tsz.
Kratki. Ja się nie chodziło.
A, Mi a Michał sobie zrobi takie.
Ty, ale to poważnie, ona, ona się wróciła, no i co?
No to zaraz będziemy wiedzieć.
Good luck.
Szacun. Ja cię kręcę.
O panie!
Ostatni będą pierwszymi.
Idzie?
Buenos dias.
Idzie? Górska adrenalina być w chacie Teryego.
Stacja, stacja piąta.
Zapraszam.
Gdzie mam iść?
Mesjasz podchodzi do ściany.
Tam do ściany.
Nie wlepiamy.
No.
Tutaj ją wlepimy, co?
O, dobra.
Tutaj wlepimy. A teraz następuje, słuchajcie, uroczysty moment.
O.
Jesteśmy tutaj.
Jest. Piątka?
Żółwik?
Byli tu.
Byliśmy tutaj, mamy to. Można zrobić z tego kreację.
Pasuje ci. O, właśnie. <laughs>
Nie było kołdry, teraz mamy flagę. O!
Dokładnie. Górska adrenalina!
Uhu! Uhu!
Już miał być koniec odcinka, a to dopiero się zaczyna.
Go, żona, żona Abrahama.
To jest kolejny odcinek się kręci. Kolejny odcinek.